Państwu, niemagister Zarzycki. Proszę Państwa, sytuacja w Polsce robi się gorąca. Niech Pan podejdzie troszkę bliżej, to będzie wtedy może mnie lepiej słychać. Robi się gorąca, wobec czego ja, żeby zachować zimną krew, wchodzę do zimnej wody, która ma około 0 stopni, bo jak Państwo widzą, zamarza. A dokładnie biorąc, nie była zamarznięta, ale to jest przerębel wyrąbana tutaj przez ludzi, którzy też się tutaj kąpią chyba. I tak Państwu skomentuję tą obecną sytuację polityczną. Ja na nią patrzę tak zupełnie na zimno, jak Państwo widzą, bo temperatura mojego ciała zmierza w kierunku 0 stopni. Niżej się nie da, chyba nie zamarznę. Więc ja Państwu radzę nie włączać się w te rozgrywki między PiS-em, a tym, a KOD-em, a Nowoczesną, a PO. To jest, dla mnie to są dwie grupy tego samego gangu, który rządzi od 89 roku, a tak dokładnie biorąc to jeszcze od 40, powiedzmy czwartego. To są ludzie, którzy, proszę Państwa, wyrośli w komunizmie, mają poglądy komunistyczne, czyli dobre jest to, co jest państwowe. Dobre jest wysokie opodatkowanie prywaciarza. Dobre jest to, żeby obywatela kontrolować na każdym kroku. Szkoła państwowa jest dobra, lekarz państwowy jest dobry, a szkoła prywatna, lekarz prywatny to jest coś złego. I te bandy głupków i złodziei kłócą się tylko o to, kto dany stołek będzie okupował, czy ta frakcja, czy inna. Więc generalnie biorąc, to jest prawie wszystko jedno, którzy z nich rządzą, więc nie ma się sensu włączać w ich jakieś tam rozgrywki. Jedna z tych grup to jest agentura w tej chwili amerykańska, czyli PiS. A druga grupa, czyli ta KOD, PO, Nowoczesna, to jest agentura niemiecka. No i dlatego one się tak bardziej troszkę kłócą, bo te dwa państwa mają sprzeczne interesy. A przynajmniej miały radykalnie sprzeczne wtedy, kiedy pan Barack Obama być może planował jakąś naszą, no on jak on, ale grupa polityków amerykańskich planowała ewentualnie jakiś napad na Rosję. Wykonali napad na Irak, na Afganistan, na Syrii spowodowali tam wybuch tej rewolucji kolorowej, na Ukrainie. No a planowali w następnej kolejności wziąć na warsztat Rosję. To było bardzo groźne dla nas, zwłaszcza dlatego, że no, jesteśmy sąsiadem Rosji, <laughs> więc tutaj nam by się oberwało bardzo zdrowo. Więc dobrze, że pan Barack Obama już odchodzi z tego swojego stanowiska. Dobrze, że wygrał pan Trump. No i proszę Państwa, w takim razie, jeżeli chodzi o taką politykę międzynarodową, może będziemy mieli spokój. Ta nasza grupa, która rządzi jeszcze w naszym kraju dalej tak postępuje, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, jakby się nic nie zmieniło w tej polityce amerykańskiej, dlatego że oni są podłączeni do tej poprzedniej ekipy.
Jak wejdzie nowa ekipa, no to być może im się też poglądy trochę zmienią, na te antyrosyjskie akcenty trochę wyhamują. No ale zobaczymy, no być może ci ludzie robią to wszystko nie tylko przyczyn agenturalnych, ale w ogóle z własnej głupoty, no to wtedy będą dalej różne tutaj szopki w tym kierunku odstawiać. Różnie to, proszę Państwa, może być. Generalnie biorąc, jest wesoło i robi się coraz bardziej gorąco w tej polityce tutaj naszej wewnętrznej, wobec czego jak Państwo traciliby nerwy albo krew by się za bardzo Państwu gotowała, to wtedy proszę, znaczy radzę przynajmniej zrobić coś takiego jak ja, na niezbyt głębokiej wodzie, tak jak ja tutaj w tej chwili. I można sobie po prostu tą krew ochłodzić, pobawić się. Pokażę Państwu tutaj jakieś tafle lodu. Ja, proszę Państwa, tych filmików takich politycznych mało nagrywam ostatnio, no prawie wcale, bo ja nie za bardzo lubię polityką się zajmować. Znam się trochę na niej, ale niezbyt lubię. No bardziej mnie interesuje edukacja, co mnie interesuje, no literatura, tego typu rzeczy. Ale przy okazji, no jak już tutaj w wodzie jestem, to sobie taki mały komentarzyk tutaj Państwu dałem. Ja może teraz wyjdę z wody, trochę sobie pobiegam. Pan jeszcze może chwilkę pofilmować. Bo ja tak zawsze robię, że proszę Państwa, jak jestem w wodzie, to potem wychodzę i muszę się rozgrzać. No a rozgrzać się to trzeba trochę ruchu, więc sobie pobiegam. Jest ślisko, więc muszę uważać. Tu sobie takie troszkę ćwiczenia na mięśnie brzucha robię. Trzeba tylko uważać, żeby się ręce nie przykleiły do bardzo mroźnej ramy. Trochę takich ćwiczeń rozciągających. Troszkę jeszcze pompeczek. Może troszkę brzuszków.
No i proszę Państwa, jak zwykle mi brakuje czasu, bo za chwilkę będę miał korepetycję w Staszowie, więc siadam na rowerek i będę jechał. Także może Pan już ten filmik tam stryknąć.